Witam. Postanowiłem podzielić się w kolejnym filmie moimi doświadczeniami z pompą ciepła Sprsun. Zainstalowałem trzy takie pompy po rodzinie, tak jak wcześniej mówiłem, i uważam, że jest to dobra pompa. Mam porównanie z poprzednią, którą miałem, jest dużo bardziej efektywna. Widać porządnie zrobiona, od paru lat użytkuję, nic się nie dzieje, także mogę polecić. W tym filmie chciałem Państwu pokazać prosty sposób, jak podłączyć tą pompę do sterownika pokojowego, tak żebyśmy w domu, powiedzmy, zadawali jakąś temperaturę za pomocą zwykłego sterownika, na przykład 22 stopnie. Pompa ma chodzić, dopóki nie ma tych 22 stopni osiągnie, ma się wyłączyć. Jest to w tej pompie banalnie proste do zrobienia. Natomiast nie widziałem filmów, które to pokazują, więc się Państwem tym dzielę. Pompa Sprsun przychodzi ze zworą pomiędzy punktami Linkage a COM i ta zwora jakby wymusza stałe załączenie pompy. Jeżeli usuniemy tą zworę, to pojawi nam się taki komunikat AC włączony, to znaczy, że nie mamy zdalnego przyzwolenia na pracę tej pompy i w to miejsce wstawiamy sterownik pokojowy, zazwyczaj z wejściami COM i Normally Closed.
AC. Włączony AC, czyli pompa ma się wyłączyć.
Jeśli w sterowniku pokojowym osiągana jest temperatura, wówczas rozwiera się to miejsce Normally Close, robi się otwarta pętla i pompa jakby ma komunikat, że ma się wyłączyć, że ma zadaną temperaturę.
Tam świeci się coś takiego jak włączony przełącznik AC. Włączony przełącznik AC, czyli pompa ma się wyłączyć. Jeśli
Nic nie kombinujemy w ustawieniach sterownika. Tam można coś w tym celu robić. Ja usiłowałem to robić, wchodziłem w to miejsce, nie widziałem, jak to działa, nie rozumiałem. Natomiast jeżeli się nic nie zrobi w tym, jak pompa przyszła z ustawieniami fabrycznymi, to będzie działać. Także to chciałem Państwu powiedzieć, jest to banalnie proste do zrobienia. Ja tego używam we wszystkich pompach, które zainstalowałem. Nie korzystam z krzywej grzewczej. Wolę w ten sposób postępować.